Ja, starając się wykonać konstytucję, zleciłem instytucjom, które były odpowiedzialne za przeprowadzenie prac przygotowawczych do wyborów korespondencyjnych, przeprowadzenie takich wyborów. Ba, sąd w ostatecznej instancji, panie redaktorze, może mało kto to wie, przyznał mi rację, że tamte decyzje były właściwe, bo gdyby nie przygotowywać wówczas tych prac, które miały na celu przeprowadzenie wyborów, to wybory nie mogłyby się odbyć. Więc nie można tylko ogłosić wyborów. Te wybory trzeba przeprowadzić w jakimś cyklu, a żeby je przeprowadzić, to muszą być przeprowadzone prace przygotowawcze.
To dlatego zrezygnował pan z immunitetu?
Tak, między innymi dlatego, że w ogóle się ich nie boję, może nawet więcej niż się ich nie boję, ale zostawię to dla siebie.
Był przekonany pan, że robił wtedy
Naprawdę nie mam tutaj problemu, żeby odpowiadać przed sądami. Jeżeli te sądy mają na względzie wykonywanie konstytucji, jeżeli popatrzą na wszystko, co się wtedy działo, to nie ulega dla mnie wątpliwości, że zostanę uniewinniony. W ogóle się nie obawiam o to.